Szanowni Państwo, miłe osoby, to jest czytanie dla wszystkich spod znaku byka na kwiecień 2025 roku. Zapomniałam powiedzieć, że ja się nazywam Aleksandra, a to jest kanał Helix Tarot i witam Was. <laughs> Nagrywam to w pierwszy dzień wiosny, jeszcze półtorej godziny mniej więcej do jej nadejścia. Dzisiaj witam zachód słońca. Dzisiaj witam wschód słońca, w związku z tym jestem niewyspana i mówię tak, jak mówię. <laughs> Ale myślę, że było warto. Jest coś absolutnie wstrząsającego w pozytywnym sensie we wschodzie słońca. Ten triumf, to nagle wyłanianie się światła, po prostu myślę, że na ludziach od zarania dziejów robiło to ogromne wrażenie. A teraz często jesteśmy tego pozbawieni, bo nie widzimy horyzontu, bo wstajemy później. Na przykład ja bardzo dużo wschodów w moim życiu mnie ominęło. Dobra, wracając do czytania, jeśli macie w byku Słońce, ale też Księżyc, planety osobiste, czyli Marsa, Wenus, Merkurego oraz ascendent, to czytanie jest dla Was, dla tych z Was, którzy urodzili się w kwietniu, byczków kwietniowych. Wszystkiego dobrego, kochani. Niech to będzie piękny rok dla Was. Oczywiście nadal czytanie jest dla wielu osób, więc jest ogólne, więc bierzcie z niego tylko to, co jest dla Was, co jest dobre dla Was, wspierające, wartościowe, a resztą się nie trzeba przejmować. No, to chyba tak. Jeśli potrzebujecie indywidualnej porady, to ja jestem pod mailem helixatar@gmail.com. Znajdziecie mnie, ten mail w opisie. Jedziemy, co? Pamiętajcie, że macie wolną wolę, zawsze możecie ją egzekwować. To, co się tutaj pokazuje, to nie jest żadna wyrocznia. Raczej wskazówki, zachęta. Dla byków. Cóż niesie kwiecień dla wszystkich spod znaku byka? Jaki to będzie miesiąc? Jakie energie się pojawiają? Wszystko to tutaj się nam zaraz pokaże. Oczywiście, mówiąc wszystko, mam na myśli jakieś główne nurty, bo na pewno nie jest tak, że czytanie jest w stanie w ogóle pokryć taki czas. Ja myślę, że czytanie nie jest w stanie pokryć jednego dnia. Ono jest w stanie pokryć jeden temat, który z jakiegoś powodu chce nam się pokazać. 9 buław jako karta otwierająca, czyli taki ogólny temat tego czytania. Jako wyzwanie macie wieżę, więc widać, że to będzie miesiąc, w którym pojawi się coś niespodziewanego, coś, co będzie wymagało od Was no, wspinania się po tych schodach. Tutaj to jest tak ujęte i mi się to bardzo podoba, bo podkreśla rolę siły w tej karcie, natomiast ona generalnie mówi o wytrwałej, upartej postawie, walecznej postawie, niepoddawaniu się, szczególnie w obliczu jakichś nagłych wydarzeń, które się tutaj mogą przytrafić. Waszą mocą jest 5 kielichów. Co robić? Księżniczka pentakli. Czego nie robić? 2 kielichy. Nieźle to wygląda, <laughs> słuchajcie, w takim sensie, że ja mam poczucie, że przyjdzie się Wam zetknąć z jakąś trudną emocją w tym miesiącu. Co z tego wyniknie? No, na szczęście odrodzenie, tak? I to nie jest tak, że to jest dla Was nieuzdrawiające, bo myślę, że jest bardzo uzdrawiające. Wbrew pozorom, na spodzie talii jeszcze jest 3 miecze, tak? Czyli rzeczywiście jakieś złamane serce tutaj może grać rolę. Jakiś uraz, jakiś zawód ze strony drugiego człowieka, tak sobie myślę, bo zobaczcie, że tutaj główną rolę grają uczucia wbrew pozorom. Myślę, że coś uczuciowo może Was zaskoczyć i niekoniecznie będzie to pozytywne zaskoczenie. Natomiast no, waszym zadaniem jest po pierwsze wytrwać, a po drugie nie zamknąć swojego serca, uwaga, na siebie. Często słyszymy, żeby nie zamykać serca na bliźnich, nie zamykać serca na Boga, tak? Natomiast swoje serce można też zamknąć dla siebie i na siebie. I ja bym się tego najbardziej obawiała, bo my jesteśmy takim pierwotnym podmiotem, z którym mamy do czynienia. Dopiero jak potrafimy się ze sobą dobrze obchodzić, mamy dla siebie szacunek, mamy dla siebie jakąś tam sympatię, wtedy możemy już tak mocniej, głębiej pracować z tym, jak odnosimy się do innych, tak? Jakie względem tych innych mamy emocje. Tutaj, tak jak mówiłam, miesiąc pod znakiem pewnego trudu, ale też wielkiej siły. To jest karta ognia z maksymalnym jego natężeniem, czyli tutaj się dużo dzieje, dużo doświadczamy, dużo na siebie bierzemy, dużo musimy znieść. Często na tej karcie widzimy zranionego wojownika, czyli kogoś, kto już jest zaprawiony w boju, kogoś, kto już właśnie Na kim życie, walka, przeciwności losu odcisnęły piętno, ale to nie jest jeszcze ten moment, kiedy można się z tego wycofać, tak? Tutaj liczy się wytrwałość. Często się pokazuje ta karta jako upór i czasami nawet ślepy upór. Nie mówię, że tak będzie w tym przypadku, nie musi wcale tak być. Raczej ja to czuję jako taką mężność i hart ducha w waszym przypadku, żeby pod ciosem się nie ugiąć jednak, albo ugiąć się na tyle, żeby się nie złamać. O, może w ten sposób. Od razu mi się Duna przypomina, gdzie Paul Atreides, Paul Atryda mówi, przypomina sobie słowa, i ugnę się jak trzcina na wietrze. Czyli, albo tak jak śpiewała polska kapela, wicher wielkie drzewa łamie, tak? Czy tam... Tak, no chyba wielkie, w sensie właśnie takie już mało elastyczne. Wicher wielkie drzewa łamie, hej. Ale drzewa giętkiego tak łatwo nie złamie, nie? Więc bądźcie też mądrzy w tym uporze i w tym trwaniu. Nie chodzi tylko o bycie w jednym miejscu, chodzi też o pewną elastyczność w przyjmowaniu przeciwności. Zresztą tutaj mamy to ładnie zilustrowane w tej pozycji wyzwania. Mamy wieżę. Wieżę, która w tej talii przypomina mi cesarza. W sensie ta karta cesarza jest tutaj chyba też właśnie tego typu drzewem. I zobaczcie, co się tutaj dzieje. Ten cesarz doznaje ciosu, on doznaje uderzenia w głowę, tak? Można powiedzieć, że spada mu korona. Więc to jest jakieś takie zdarzenie losowe, niespodziankowe, które powoduje, że coś, co było pewne, przestaje być pewne. Najczęściej ludzie mają do wieży taki dość negatywny stosunek, bo my, jacy byśmy właśnie nie byli elastyczni, elastyczne, to mamy w sobie taką część właśnie, która nie lubi gwałtownych zmian po prostu. Nie lubi tego strącenia czegoś, nie? Że coś było, a nagle nie jest. Jak to? Takie trudności adaptacyjne, tak? W ogóle myślę, że to może być dość sporym problemem dla Was. Taka szybka adaptacja, bo te karty dwie pierwsze są jednak dość sztywne.
Natomiast no, co to znaczy wieża jako wyzwanie, czyli wieża jako zachęta do rozwoju? Najlepiej by było na to spojrzeć tak, że być może ja nie potrafiłem czegoś zmienić. Ja nie potrafiłem uwolnić się od czegoś, co w gruncie rzeczy jest na mnie za ciasne. Co mnie już nie mieści, co tak naprawdę ogranicza mi rozwój, ale ja mogę tego nie widzieć, bo często nie widzimy ścian naszego więzienia. Bo one bywają przezroczyste, albo jesteśmy tak do tego przyzwyczajeni. Sami wiecie, jak to jest. Człowiek jest strasznie przyzwyczajony do rutyny po prostu. Do takiego swojego codziennego życia. Czasami tak trudno sobie siebie wyobrazić w innym miejscu, robiącego coś innego. Mi na przykład bardzo trudno sobie wyobrazić siebie, gdybym nie miała dzieci, nie? Bo to jest już element mojej tożsamości. Natomiast to w ogóle nie znaczy, że tak naprawdę jesteśmy ograniczeni. Jasne, że ja już zawsze będę miała dzieci, ale mogę wejść teraz w rolę osoby, która jest bardziej jakby wolna, tak? Bez tych 21 lat bycia matką, tak? Bycia trochę w służbie, jakby nie patrzeć. Mogę być w służbie innym ludziom, a mogę być w służbie sobie. Daję wam takie przykłady z mojego życia, bo one są mi najbliższe, żeby wam tutaj dopowiedzieć, o co chodzi. Więc może to jest właśnie po to, żeby nam pokazać jakąś inną stronę życia, która do tej pory była dla nas pozornie niedostępna. I to się może udać, dlatego że w pozycji, jaka jest wasza moc, bardzo adekwatnie moim zdaniem mamy 5 kielichów. 5 kielichów, czyli kartę smutku, żegnania się z tym, co odchodzi, straty, pewnej nieuniknioności tej straty. Najgorsze, co można zrobić, to jest się upierać przy czymś, co jest już niemożliwe, tak? Kiedy 5 kielichów pokazuje się w pozycji mocy, to znaczy, że potraficie przepuścić przez siebie smutek i potraficie dać czemuś odejść. I to potrafi być bardzo oczyszczające. Jak łzy, tak? Że wychodzą ze mnie te emocje, nie boję się ich okazać, nie boję się im być we mnie, dzięki czemu one mogą wykonać pewną pracę, właśnie wypłukać jakieś pozostałości, nieczystości, jakieś zbędne rzeczy, przejść i zostawić mnie czystego, czystą, tak? Gotową, gotowego na nowe.
Więc dlatego mówiłam tutaj o takiej uzdrawiającej energii pojawiającej się, która jest tutaj bardzo, bardzo konieczna, mam wrażenie. Bo ma się co goić. Takie tu mam odczucie. Co jest Wam zalecane? Tutaj pojawia się Wasz żywioł i bardzo dobrze, że się pojawia, bo ta karta mówi: uziemiaj się. Bądź blisko siebie, ziemi, materii, konkretnych rzeczy, konkretnych spraw. Staraj się wcielać, czyli jakby wkładać w materię swoją energię. Bądź blisko siebie też w tej formie fizycznej, tak? Dbaj o tą formę. To jest też, powiem Wam, Paź Pentakli jest drobiazgowy, jest szczegółowy. Zwraca uwagę na małe rzeczy. Zwracajcie uwagę na małe rzeczy, całkiem dosłownie, tak? Może to nawet oznaczać, cieszmy się małymi rzeczami. Ale ja tu czuję przede wszystkim taką zasadniczość, nie? Żeby się nie pogubić w jakichś ideach, wielkich przepływach. Możecie nie mieć do tego głowy nawet w tym miesiącu. Może właśnie najlepsze, co można zrobić, skupić się na małych, małych sprawach i też małych przyjemnościach. Takich, wiecie, takiej codziennej drobiazgowości. Małe rzeczy cieszą, jak wiecie. Postarajcie się sobie o tym w tym miesiącu przypomnieć i naprawdę je cenić. To jest też dobry czas na uczenie się czegoś nowego, bo ten paź jest bardzo skrupulatnym studentem. Tak. Natomiast czego nie robić? Tutaj jest ważna karta w moim odczuciu, bowiem ona odnosi się do właśnie tej waszej emocjonalnej strony i do strony relacyjnej. Stąd mi przyszło do głowy, że ta wieża może przyjść ze strony drugiego człowieka. Że to może być tak, że coś, a raczej ktoś, kogo uznawaliśmy za pewnik, za skałę, skruszy się, zrobi coś niespodziewanego, coś, co będzie nam się wydawało bardzo nie na miejscu. Tak myślę. I te dwa kielichy oznaczałyby właśnie to taka mało, mam wrażenie, znana i opowiedziana strona dwóch kielichów. Oznaczałoby to jakiś zgrzyt właśnie w relacji. Myślę, że dwa kielichy mogą oznaczać bardzo różne relacje. Nie tylko miłość, nie tylko przyjaźń, nie tylko takie, wiecie, powiązanie, które nas wzmacnia, ale również powiązanie, które nas osłabia. Myślę, że wszelkiego rodzaju trujące związki, związki z nadużyciami, związki z jakąś właśnie emocjonalną taką jazdą, z jakimiś szantażami, to one też się mogą pojawić jako dwa kielichy. I w tej pozycji, czyli w pozycji jakiej postawy nie przyjmować, czego nie robić, ta karta wydaje mi się, że przed kimś ostrzega, a przynajmniej mówi, bądź bardzo blisko siebie i swojego serca. Żeby inne serce, żeby ta inna osoba, z którą możesz być blisko i która może mieć na ciebie duży wpływ. Zobaczcie, znowu wpływ to jest woda, nie? Więc ten duży wpływ, ona niekoniecznie będzie miała twój interes w głowie, tak? Że niekoniecznie będzie cię najlepiej reprezentować. Niekoniecznie trzeba jej zawierzać. Ja bym tutaj chyba zawiesiła zaufanie do kogoś, a przynajmniej trochę bym ograniczyła tej łączności, jakiejś symbiozy, tak? Trochę więcej autonomii, trochę więcej takiego polegania na sobie, bo mam wrażenie, że właśnie ta otwartość na drugą osobę może w tym miesiącu skutkować raną, skutkować jakąś szkodą dla Was. Także dbajcie o swoje serce, dbajcie o swoje uczucia, dobre samopoczucie, nie dajcie się nadużywać. To było w ogóle pierwsze, co pomyślałam i tak będę się tego trzymać. Że to jest odmowa takiego odlotu w stopienie się z kimś. Właśnie w danie zbyt wielkiego wpływu. I fajna karta wyszła nam na koniec, dlatego że zaczynamy z czegoś bardzo takiego twardego. A zobaczcie, ta troska o siebie i szacunek dla siebie, one bardzo fajnie procentują w postaci księżniczki kielichów, która tutaj jest taką mięciutką kaczuszką, tak? Która mówi, że wszystkie te doświadczenia życiowe niekoniecznie zrobią z nas twardego, nie powiem co, tak? Że właśnie kiedy przyjmujemy to, co się nam przydarza, niekoniecznie przyjemnego, z taką uwagą na siebie, z miłością na siebie też, to tak naprawdę możemy pielęgnować w sobie te najbardziej niewinne, czyste, piękne, spontaniczne części. O, włączył się mój budzik. <laughs> 2 godziny za późno. A tak. No, więc <laughs> czuję to trochę jako takie odrodzenie nawet, nie? Bo to jest młoda energia. To jest taka energia, że moje serce znowu jest zdolne do zachwytu. Tak? Zobaczcie, jakie serce jest mądre, jak się potrafi cudownie regenerować, że po tym okresie twardości, przyjmowania jakichś dopustów, tak? Niespodziewanych wydarzeń, które niekoniecznie mi się podobają, po przepłynięciu smutku, po jakiejś odmowie być może. Moje serce nadal potrafi być piękne, dziecięce, otwarte i przepełnione zachwytem. Tego Wam życzę. I oczywiście zdrowia i wszelkiej pomyślności i bardzo, bardzo, bardzo dobrego kwietnia z wykorzystaniem tych energii, które się tutaj pojawiły. Albo i nie, bo przecież nie ma takiego obowiązku. Z tym Was zostawiam. Jeszcze raz serdeczne pozdrowienia. A ja chyba pójdę na śniadanko. A, jeszcze miałam podziękować Wam. No więc <laughs> bardzo dziękuję za bycie tutaj, za uwagę, za wszystkie Wasze komunikaty, które do mnie ślecie różnymi kanałami. Wielkie dzięki dla wszystkich, którzy wspierają kanał, czy to tu, czy na Patronite, czy poprzez Ko-fi, czy poprzez PayPala. Są różne sposoby, znajdziecie je w opisie, jeśli macie ochotę wspierać kanał, jeśli Wam się podoba to, co robię. Bardzo fajną pomocą jest też zostawienie tutaj pozytywnej reakcji, czyli łapa w górę, <laughs> komentarz, subskrypcja, podzielenie się tym materiałem. Muszę to mówić, ale zaczęłam to mówić na końcu, bo ci z Was, którzy mnie znają, wiedzą, że to powiem, a ci z Was, którzy mnie nie znają, może zechcą tego wysłuchać. I może ich w ten sposób zachęcę do zostania tutaj na dłużej. Cieszę się z naszego spotkania. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia jak zwykle w kolejnych czytaniach. Miłej wiosny. <laughs>